Będę musiała jeszcze trochę zrobić.
A samochód podjechał szybko. Teraz biegniemy tylko, raz, dobra.
Nie teraz, nie dobrze!
A jak?
Ustaw się za mną.
Szybko, no. No.
I też musimy zrobić kleją.
Szybko, szybko, samochód czeka na nas. No.
Jeden na tutaj przeskoczyć, a drugi tutaj przeskoczyć, a jeden tutaj kleją i biegniemy.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra. Raz, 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 dwa.
Po linii, po linii, po linii, po,
Raz. Dobra, po linii. Po linii. Po... Biegniemy, biegniemy po linii Berek, po linii. Aaaa! Aaaa! Aaaa!
po linii samej.
Po linii, po linii, wiem. Biegniemy, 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 biegniemy. Cały czas intensywność, intensywność. Aj. Kto teraz?
To znowu uciekasz.
Ja znowu uciekam? Dobra.
Bo ja się dotknęłam.
Chodź piłę pogramy, chodź piłę pogramy chwilę. Szybka rozgrzewka. Ekspresowa, no. Od razu odbijamy, dobra? Dobra. Dobra, ale musisz odbić od razu piłkę. Kopnij, dawaj. Kopnij. I bum, pięknie, jeszcze raz. Z pierwszej wszystko. Brawo! Uff. Spóźniliśmy się na trening z Charlie pięć minut, więc szybka taka rozgrzewka, zanim, zanim pani Gosia przygotowała cały kort, to ja zacząłem z nią grać, w piłę grać, biegać. Uff, ja już jestem dętka, idę po wodę, a Charlie zaczyna trening.